Tak naprawdę o przemianach w polskim kinie można mówić już od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego, kiedy to uchwalono ustawę, która ustanawiała i powoływała do życia Komitet Kinematografii, a powołując Komitet Kinematografii, kinematografia stała się, można powiedzieć, instytucją samorządną. I to był taki pierwszy zwiastun nadciągających zmian. Natomiast de facto te zmiany weszły w życie i stały się tak już bardzo ewidentnie widoczne w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, kiedy, tu, kiedy to nastąpił przewrót polityczny, zmiany polityczne, zmiany społeczne. Kiedy to do życia powołano, może nie tyle powołano, co, co uległ zmianie status zespołów filmowych i te zespoły filmowe stały się samodzielne. One oczywiście istniały wcześniej, natomiast od osiemdziesiątego dziewiątego roku zespoły filmowe stały się samodzielne. Samodzielne w tym względzie, że mogły samodzielnie akceptować scenariusze, no i oczywiście samodzielnie kierować te scenariusze do realizacji. Co jeszcze się zmieniło? Oczywiście zespoły filmowe samodzielnie mogły także wybierać dystrybutorów, czyli jakby tutaj pole manewru było dużo, dużo większe i nagle polska kinematografia wkroczyła po prostu na drogę wolnego rynku. Wolnego rynku, który oczywiście został stworzony za sprawą przemian społeczno-polityczno-ekonomicznych. No ale taka sytuacja dla polskiego kina była sytuacją zupełnie nową. I okazało się, że twórcy filmowi w tejże sytuacji stali się dziećmi we mgle, kompletnie zagubionymi, ponieważ nagle okazało się, że właściwie nie bardzo wiadomo, jakich filmów życzyłaby sobie publiczność. Ta publiczność, która była nową publicznością. Polska kinematografia straciła trochę punkt odniesienia. W tym sensie, że do osiemdziesiątego dziewiątego roku dominował taki model kinematografii, w którym po pierwsze ta kinematografia była bardzo silnie dotowana i wspierana przez państwo, To jest jedna rzecz. Druga rzecz to była kinematografia, w której taką kluczową rolę i rolę decyzyjną odgrywali jednak reżyserzy. Natomiast po osiemdziesiątym dziewiątym roku przeszliśmy z takiego modelu reżyserskiego na model producencki, bo otóż w sytuacji wolnego rynku to producenci byli tymi, którzy składali do akceptacji scenariusze, do tego dodawana była obsada aktorska, kosztorys, no i mogli się ubiegać o środki finansowe. Natomiast reżyserzy, niejako ich wola i ich rola została nieco umniejszona. Ponieważ oczywiście w Polsce reżyserzy nie bardzo byli się w stanie z tą sytuacją pogodzić. Natomiast producentów z prawdziwego zdarzenia było bardzo niewielu. W związku z tym bardzo często owocowało to tym, że to reżyserzy niejednokrotnie przejęli rolę, rolę właśnie producentów. Natomiast oczywiście pojawiały się, pojawiali się też tacy pierwsi producenci zawodowi, natomiast u początków tego kina po osiemdziesiątym dziewiątym roku nie było ich wielu. No i oczywiście ani reżyserzy tak naprawdę, ani producenci nie bardzo wiedzieli, jak się w nowej sytuacji odnaleźć i jakiego kina publiczność by chciała. Do osiemdziesiątego dziewiątego roku jakby istniał pakt pomiędzy twórcami filmu, reżyserami, a, a widownią. Jedni wspierali drugich, to znaczy twórcy polskiego kina w swoich filmach kodowali pewne symbole, aluzje, odniesienia do rzeczywistości społecznej, politycznej, próbując oszukać cenzurę, próbując ominąć jej zakazy. Natomiast widzowie oczywiście chodzili bardzo często do kina po to właśnie, żeby te aluzje odnajdywać. Czyli istniał pomiędzy twórcami a widownią pewien, pewnego rodzaju niepisana umowa. Jasne było na pewno to, że zarówno twórcy kina, jak i reżyserzy nie wspierali władzy. Natomiast po osiemdziesiątym dziewiątym roku sytuacja się zmieniła, bo nowa władza była wspierana zarówno przez i przyklaskiwał, i przyklaskiwała jej zarówno publiczność, jak i nowi twórcy. I jakby też skończył się moment, w którym ten język, zakodowany język aluzji był potrzebny, bo nagle nie było cenzury i okazało się, że niczego już omijać nie trzeba, niczego kodować nie trzeba, o niczym nie trzeba mówić językiem niebezpośrednim. W związku z tym powstało to zasadnicze pytanie, to o czym mówić, czego nowa publiczność by sobie życzyła, co chciałaby zobaczyć na ekranie.
Otóż i, po, i w ten sposób zrodziły się dwie drogi, a jednocześnie dwie strategie twórców, które są reprezentowane przez dwa dzisiejsze filmy. Z jednej strony mówiono, że po osiemdziesiątym dziewiątym roku polska kinematografia powinna stać się kinematografią rynkową, czyli kinematografią rządzącą prawami rynku, czyli powinna być kinematografią, która ma dostarczać rozrywki, e, która ma opowiadać ciekawe historie, e, która w, w związku z tym powinna przychodzić, e, przynosić dochody, powinna być e, e, wydajna, powinna być samowystarczalna, koszty produkcji powinny się po prostu e, zwracać, a publiczność powinna e, dostawać e, filmy e, interesujące, z ciekawie opowiedzianymi historiami, e, ale filmy także komercyjne. I to było jedno rozwiązanie. To rozwiązanie, za tym rozwiązaniem, czyli takiego pełnej wolnorynkowości w kinematografii, opowiada, opowiadały się stacje telewizyjne, koncerny medialne, między innymi I T I. Tutaj jakby był postulat taki, że rezygnujemy z dotacji państwowej, kino ma być opłacalne, kino ma samo na siebie zarabiać. Twórzmy takie filmy, które będą przynosiły zyski finansowe. Druga z możliwości tego, co zrobić z polskim kinem, to była taka droga, którą wskazywali i którą często wybierali sami twórcy. Ale oczywiście za tą drogą postulowała także krytyka filmowa i środowiska intelektualne związane z kinem i to była droga, która, czy jakby sposób, w którym mówiono, że nie można absolutnie zupełnie wypuścić polskiego kina na wolny rynek, bo ono nigdy samo nie będzie się w stanie utrzymać, że konieczna jest cały czas dofinansowanie ze strony państwa, że konieczny jest taki mecenat ze strony państwa, że konieczna jest tak zwana pomocna dłoń, bo jeżeli jej nie będzie, no to kino polskie stanie się skrajnie komercyjne, a jak skrajnie, stanie się skrajnie, skrajnie komercyjne, to przestanie być kinem autorskim, to przestanie być kinem artystycznym, to straci właśnie na swoich walorach intelektualnych. No i tak jak powiedziałam, za tą strategią odpierał, Opowiadało się wielu twórców, ale za tą strategią także opowiadali, opowiadali się intelektualiści. Tylko że problem z tą strategią kina, które nadal miałoby być dotowane przez państwo, dofinansowane, wspierane na różne możliwe sposoby, stała trochę niechlubna tradycja. Tą niechlubną tradycją było to, że właśnie tak funkcjonowało polskie kino przed osiemdziesiątym dziewiątym roku, czyli jakby to było nawiązywanie do pewnej drogi, którą polskie kino i do pewnego sposobu funkcjonowania związanego z P R L-em. I jakby dlatego, dlatego jakby to nie było takie oczywiste. Czyli z jednej strony ta kwestia wspierania kina i tworzenia kina artystycznego to była ta niechlubna droga kontynuowana, droga, jaką kino polskie szło do osiemdziesiątego dziewiątego. Ale z drugiej strony wspieranie kina przez mecenat państwowy było też kontynuacją i próbą kontynuowania pewnych tradycji kina europejskiego w ogóle, bo kino dotowane uważano, że będzie kinem właśnie artystycznym, autorskim, a takie tradycje stoją za kinem europejskim. Więc jakby tutaj rysowały się dwie schizofreniczne drogi.